Dziewczyny lubią brąz. Czyli nie samoopalacze, a bronzery.
Teraz nie. Nie dość, że to jest na każdą kieszeń, to to jest po prostu dobre.
Się błyszczę, słuchajcie, jak Nefretete na emeryturze, słuchajcie.
Kosmetyki są w podobnej nucie zapachowej. Takiej wskazówki dla Was, jak wybrać samoopalacz.
Mam dzisiaj tym kopyta wysmarowane, idę na urodziny do dzieci, więc będę shining babcia.
Tak.
Dziewczyny lubią brąz. Ania Barzowska, tada, z nami. Nasza Paryżanka.
Witam serdecznie.
I pierwsze pytanie, Aniu, lubisz brąz?
Lubię brąz. Lubię bardzo brąz.
Ja też lubię. Chciałabym, żebyś nam opowiedziała, w jaki sposób my możemy ten ładny kolor skóry, żeby nie wyjść na ulicę, jak ja mówię, jak biała kiełbasa.
Tak. To jest bardzo fajne stwierdzenie.
Nogi, ręce, <laughs> tak, to
Tak, to się mówi córka młynarza i niestety bardzo wiele Polek ma taką karnację, nie lubi tej karnacji.
ona jest taka nawet sinawa w pewnym wieku, niezdrowa.
Taka niezdrowa, prawda? Mhm.
Czy my możemy zrobić coś, żeby nie narażając się na słońce, mieć fajny kolor skóry?
Możemy. Ja jestem bardzo zadowolona, bo możemy coraz bardziej.
Dawaj.
To znaczy, kiedyś mieliśmy taki kosmetyk zwany samoopalaczem, który po pierwsze był pomarańczowy, czyli generalnie osoba, która szła wysmarowana samoopalaczem, było widać, że jest to tak zwana opalenizna sztuczna.
<laughs> Straszny.
Po drugie, bardzo łatwo było o plamy, przebarwienia, nierównomierne nałożenie. Po trzecie, te samoopalacze śmierdziały z daleka takim specyficznym, nie wiem, no niemiłym, bardzo odurzającym zapachem i to my, które jakby użytkownicy, my to czuliśmy, ale nie tylko my, tylko wszyscy wokół nas też to czuli. Ale te lata 2000 wczesne już minęły, to młoda jestem w miarę.
To jeszcze w komunizmie, Anka, ty nie pamiętasz. W komunizmie, tak. W komunizmie było w żółtej tubce, to chyba była firma Lechia, taka była jedyna chyba oprócz Polena Lechia, nie pamiętam już. To była taka tubka z napisem samoopalacz i w zasadzie po tym wyglądało się, jakby się wytarzało w soku marchewkowym.
Tak, tak, tak.
Zapach roznosiło się naprawdę fantastyczny, więc opalacz z 2000 lat to już był w ogóle turbodiesel w porównaniu z tym, co myśmy miały.
Tak. To już był lepszy, tak? Turbodiesel to jest dzisiaj. Słuchaj, turbodiesel to jest dzisiaj.
A co jest dzisiaj? Bo ja jestem fanką, używam tego masowo, co wam zaraz pokażę.
Tak, tak, tak. Po pierwsze zacznijmy od tego, od czego zaczęłaś, czyli bardzo fajny temat, czy opalamy, czy to jest zdrowe, czy to jest niezdrowe. Wszystko jest zdrowe z umiarem. Akurat jeśli chodzi o słońce, to ten umiar jest naprawdę wąski. Po drugie, wiemy godziny, w których powinniśmy się na słońce wystawiać, czyli broń Boże, nigdy nie w południe, kiedy słońce jest bardzo ostre, tylko po południu albo wczesnym rankiem. Po trzecie, używamy filtrów i mamy tych takich obostrzeń, które od lat powtarzane są. Naprawdę myślę, że to We wszystkich kampaniach antynowotworowych i takich też antystarzeniowych, wysuszających skórę. My mamy to powtarzane jak mantrę, więc myślę, że wszystkie kobiety są świadome i wiedzą.
Tak. To już wiemy.
Witamina D3 bardzo ważna. Natomiast pamiętajmy, że witamina D3 wchłania się w większości przez stopy, tak, przez ręce. My nie musimy być na machoń stuknięte, żeby widzieć, wytwarza się, tak, no mamy ją w sobie dzięki temu.
No może nie wchłania, a wytwarza się, tak? Absorbuje światło. Mhm.
Ale właśnie, samoopalacze. Sama nazwa jest taka właśnie przez te wczesne lata bardzo niechlubna i producenci, w tym na przykład Eveline, ja widzę, że oni odchodzą od tej nazwy, żeby się to źle nie kojarzyło, bo te produkty, które mamy przed sobą, a te produkty, o których mówiłyśmy kilkanaście lat temu, to jest niebo a ziemia. To jest po prostu przepaść.
Dobra, to mówmy już teraz o tych tamte B, nie lubimy.
Tamte nie.
Czyli nie samoopalacze, a bronzery, tak?
Teraz nie. Bronzery lub na przykład jest mgiełka, tak? Mamy mgiełka samoopalająca, tak się nazywa produkt. Mamy na przykład balsamy brązujące. To jest też samoopalacz, tylko w takiej dużo łagodniejszej formie. Dla osób, które używają go systematycznie, dla osób, które boją się plam. Tutaj ryzyko plam jest praktycznie równe zeru. Mamy złoty rozświetlacz do ciała. To są też świetne kosmetyki. Mamy taki złoty rozświetlacz, słuchajcie, i taki shimmer do ciała. Cudownie, Beatka dzisiaj testowała, cudownie rozświetlają.
Proszę bardzo, poproszę o ujęcie na moje nogi. Ja mam dzisiaj tym złotkiem posmarowane nogi. Słuchajcie, efekt jest absolutnie gigantyczny.
Tak, tak, jest piękny.
Nie wiem, czy uda się przybliżyć moją nogę, czy mam ją zadrzeć <laughs> jakoś do góry.
Myślę, że wiesz co? Nie, ty lepiej nie zadzieraj. Może się uda przybliżyć, ale ona po prostu ma piękny taki blask.
Ja mogę zadrzeć. Naprawdę. Ale poczekaj, poczekaj, bo myśmy się już rzuciły do produktów. Ale ja bym chciała, żebyśmy my jako mądre babcie zrozumiały, jak to działa. Bo ja rozumiem, że przyciemnianie skóry jest poprzez komórki, poprzez związek zwany melaniną, tak?
<clears throat>
I jakby ta skóra ciemnieje od środka na zewnątrz. Czyli melanina to jest mechanizm obronny przed słońcem.
Tak, tak, tak.
A tutaj my nie dotykamy melaniny, tylko to przyciemnianie jest powierzchniowe, tak?
A tak, a tu w kosmetykach nie, nie dotykamy. Tak, mamy w każdym z tych produktów jakieś stężenie składnika, takiego nazwijmy to brązującego, czyli dihydroksyaceton i to on sprawia, że nam skóra, ta warstwa zewnętrzna naskórka jakby właśnie nam się opala, oczywiście ciemnieje, tworzy taki piękny brąz, ale ten brąz jest na chwilę, taką, znaczy na chwilę, na kilka dni.
Ciemnieje. A?
To nie
Mogą być takie przyciemniacze, które są zmywalne od razu pod prysznicem wieczorem, czyli takie instant, tak?
są takie. Tak, tak, tak.
Ale są też ciemniejące. Ale powiedz mi taką rzecz.
Ciemniejące.
Ja powiem teraz tak.
Teraz zaczynam rozumieć, dlaczego przed nałożeniem i zastosowaniem tego rodzaju brązujących, obojętnie pianek, mgiełek, czegokolwiek, my powinniśmy wypeelingować skórę.
Tak.
Dlatego, że my ten naskórek mamy zrogowaciały nierówno.
Oczywiście. To znaczy tak, o skórę, my mówiliśmy o peelingach już wielokroć.
Tak.
Mówiliśmy o dbaniu o tym, żeby nasza skóra, nasze ciało, które jest naszą wizytówką, było zawsze porządnie nawilżone, piękne. Robimy to, co w miarę możliwości, oczywiście adekwatnie do wieku, ale jeżeli się staracie i wy to pielęgnujecie i dbacie, to uwierzcie, że to z daleka widać. I jeżeli chcemy zacząć przygodę z samoopalaczami, czy z balsamami, żelami, piankami brązującymi, świecącymi, cokolwiek, co nam nada piękną opaleniznę, nasza skóra musi być na to gotowa. Czyli skóra musi być bardzo dobrze nawilżona. Słuchajcie, to jest podstawa. Warto pamiętać o tym, że takie trwałe i systematyczne używanie samoopalaczy troszkę wysusza skórę. Więc jeżeli decydujemy się na tą formę, to musimy dbanie o nawilżenie jakby jeszcze bardziej zwiększyć.
A, czyli czekaj, czyli tak. Peelingujemy, żeby był równy naskórek, dzień wcześniej.
Peelingujemy dzień wcześniej. Tak.
Przed położeniem samoopalacza, po peelingu jeszcze nawilżamy, czyli używamy balsamu nawilżającego.
Tak. Tak.
Speelingowałyśmy, czyli nie będzie plam, jest równo.
Nie będzie.
Nawilżyłyśmy, czyli będzie fajna, napięta skóra.
Tak.
I teraz co? Co my mamy do wyboru? Bo powiedziałaś, że mamy tak, że mamy na przykład balsam brązujący, bo to brzmi przyzwoicie.
Tak, ale Beatko, my powinniśmy też się zastanowić, to znaczy w jakim stopniu sobie dopasować konsystencję samoopalacza do swoich potrzeb. Czyli załóżmy, przede wszystkim inny samoopalacz będzie używany na buzię, inny na ciało, tak?
Tak. Tak.
Po drugie, samoopalacz musi być dobrany do karnacji, czyli to nie...
A,
Tak, czyli są takie produkty, które są zazwyczaj właśnie delikatne i jest napisane, że do każdego typu cery, czyli i do jasnej karnacji, i do średniej, i do ciemnej.
czyli tak będą delikatnie brązowiły.
One są bezpieczne i od nich proponuję zacząć właśnie na przykład od takiego nawilżającego balsamu brązującego do ciała i mamy napisane, że tutaj każdy rodzaj karnacji.
Na stronie eveline.pl, www.eveline.pl macie to wszystko do nabycia i to naprawdę jest na każdą kieszeń, a Eveline jest naszym stałym partnerem, bo dzięki niemu, dzięki tej firmie robimy metamorfozy, więc te produkty znamy bardzo dobrze.
Tak, tak. Bardzo dobrze, oczywiście. Świetne jest też to, że nie dość, że to jest na każdą kieszeń, to to jest po prostu dobre i to jest bezpieczne. Nie łapmy za takie produkty, które nam przyciemnią, zrobią z nas po prostu mulata.
Do ciemnej karnacji, intensywnie brązujący, to zostawmy.
Tak, tak. Po pierwsze będziemy wyglądać sztucznie, po drugie na pewno będziemy plamiaste, będziemy niezadowolone i wzbudzimy Niechciane zainteresowanie otoczenia. Tego nie chcemy. My chcemy robić to etapowo.
Podoba mi się określenie. Niechciane zainteresowanie otoczenia, czyli tak zwane wytykanie.
Tak.
<laughs> Pod tytułem o.
Trochę tak. O, co ci się stało? Tak.
No dobra, to już wiemy, czyli skóra jest wypeelingowana, nawilżona.
Tak.
Zaczynamy od konsystencji delikatnej i takiego przyciemniania, powiedziałabym, tak.
Może być balsam, tak. Mogą być mgiełki, słuchajcie, właśnie bardzo fajne. Jeśli ktoś się boi, tak, jak najbardziej.
Ale na pewno od lżejszej konsystencji zaczynamy, czyli od balsamu, a nie od jakiegoś tam kremu potężnego.
Oczywiście, jak się poczujemy, że my wiemy, o co chodzi, my wiemy, jaką grubość tego kosmetyku nakładać, wtedy możemy sięgnąć po te takie konsystencje jakby bardziej treściwe.
I ważne jest przy tym początkowym, żebyśmy w ogóle na początku, jak położymy sobie pierwszą warstwę, to zobaczyły, jak ta nasza skóra zareagowała.
Tak.
Na ile ona się przyciemniła, tak?
Tak, właśnie, słuchajcie.
Bo można se zrobić,
Tak, na ile ona, można sobie zrobić krzywdę, ale na ile ona się przyciemniła, to jest uno, a due to jest to, że jeżeli sobie samo opalamy buzię i ciało, to używajmy koniecznie tej samej firmy, ponieważ odcienie firm się różnią, czyli możemy tu być bardziej brzoskwiniowe, a tu bardziej marchewkowe i to nie będzie grało i to będzie widoczne.
Tak. Czyli jeżeli Eveline ma taką linię Brazilian Body, to znaczy, że wszystko tego Brazilian Body będzie oparte o podobny barwnik.
Tak. Tak, myślę, że już po prostu jakby decydujemy się na firmę X, to czy to będzie Eveline, to niech to będzie ten sam kosmetyk z tej samej firmy do buzi i do ciała.
Super.
Czy to będzie krem, żel, to jak wolimy. Zawsze te samoopalacze, które są do buzi, mają fajne nawilżające składy, ale nie zawierają olejów, które zawierają samoopalacze do ciała. Dlatego, żeby nam nie zapychać, tak, buzi, żebyśmy potem nie miały niemiłych wykwitów. Czyli ten samoopalacz jest naprawdę przemyślany, tak,
Tak, czyli krótko mówiąc, jak jest do twarzy, to jest do twarzy, jak jest do nóg, to jest do nóg, jak jest do ciała, to jest do ciała, bo firma zrobiła tam coś, że do tej części ciała, oprócz tego, że tak napisali, jest to w jakimś sensie dostosowane i trzeba w to wierzyć.
do twarzy. Tak, ale tak, oczywiście. A jeszcze oprócz tego, jeżeli mamy skórę suchą, sięgajmy po takie właśnie bardziej treściwe konsystencje, jak na przykład kremy, a jak mamy skórę na buzi taką bardziej tłustą, to sięgajmy po pianki, po takie już lżejsze konsystencje, czyli jak zazwyczaj myślę, że zastanawiamy się, nim kupimy jakiś kosmetyk, oczywiście, żeby dobrać go jak najlepiej do siebie, to to samo dotyczy chociażby kosmetyków brązujących, więc jesteśmy...
Jasne. Ja myślę, że dla mnie akurat takimi na lato częściami ciała, które Ja lubię, jak mają tak, są takie smagnięte, są, nie są, ja też nie mam bardzo jasnej konsystencji, ale mam na tyle jasną, że bez tego wsparcia źle się z tym czuję.
Muśnięte, tak. Mhm.
To ja myślę, że najfajniejsze są, czy też najważniejsze są do posmarowania nogi, które nam wystają z ubrania, oraz ręce, które nam zaczynają z tego ubrania wystawać.
Tak. Dekolt.
Ja tutaj wspomnę tylko w nawiasie, usuwanie włosów z tych miejsc jest niezbędne. Kropka. Nie, kropka.
Był temat.
Był temat, jeszcze go poruszę.
Odnajdziecie na YouTubie.
I teraz, bo mamy tak, mamy coś, co ciemnieje i trwa kilka dni.
Tak, ale nie.
Tak?
Mamy wskazówki dla Was, jak wybrać samoopalacz, tak? Podsumowując trzy najważniejsze rzeczy, czyli konsystencja, do jakiej karnacji i do jakiej części ciała. Te trzy rzeczy odpowiadacie sobie na pytanie i macie odpowiednio dobrany produkt.
Tak jest. Czyli możemy mieć coś, co będzie nam ciemniało i będzie trwało kilka dni.
Druga Tak, tak.
Dobra, ale a czy mamy takie coś, co nam da ładny efekt, ale na przykład wieczorem się zmyje, żebyśmy w ogóle nie ciemniały, jakby żeby ten naskórek nie ciemniał, bo ja mam na przykład dzisiaj tym nogi wymalowane, tak?
Ty masz... Tak, tak, ale to też powiedzmy daje taki piękny właśnie ten koloryt, świetlistą taflę i myślę, że czy to ma w sobie składniki na stałe przyciemniające? Nie ma. Czyli to jest generalnie ta formuła piękna.
No właśnie, a ja wam pokażę, jak to wygląda na ręku, bo ja mam tym zrobione nogi, ale tu widzę, że kamerzysta się jakoś mało, mało stara, żeby te nogi <laughs> pokazać, ale ja wam to pokażę w takim razie na dłoni, jaki to jest cudowny efekt na nogach.
Tak, pokaż. Tak,
Zobaczcie, ja nałożyłam na dłoń i zobaczcie, jak to kapitalnie wygląda. O! I ta noga nie jest czarna jak z solarium, ma taki piękny, złoty połysk i to ja wieczorem sobie to mi zejdzie.
tak. Ona jest leciutko przybrązowiona, ona po prostu zaczyna wyglądać zdrowo.
Tak. No właśnie.
Zdrowo, naturalnie, bez przesady, bo słuchajcie, no też w wieku powiedzmy babci, czyli takim dojrzałym, babciowym, no też nie róbmy się tutaj na Jennifer Lopez, żeby się zaraz osmarować brązem.
Babciowym, no. Nie?
Nie, nie. Zachowujmy, dobrze mnie znacie, ja lubię umiar, takt i wyczucie, wtedy mamy tą klasę, nie przekraczamy tej cienkiej granicy, my czujemy się dobrze ze sobą i dobrze nas odbiera otoczenie.
Dobra, Misia, pytanie.
Jak to zrobić?
Tak, bo teraz tak.
Jak to zrobić? Już wiemy?
Przygotowałyśmy już skórę.
Skórę.
Jak nakładać? Ręką, dłonią gołą, rękawiczką, gąbką? Jak to zrobić?
Zależy, zależy.
No to dawaj.
Ja nakładam ręką, wiem, że zrobię to szybko, sprawnie i te ręce szybko umyję, skutecznie, żeby one tutaj w tej części Nie daj Boże się nie zabarwiły na jakieś żółte, pomarańczowe tony.
To ważne. A tu jest dużo keratyny.
Jeśli robimy to po raz pierwszy, jeśli wiemy, że zajmie nam to więcej czasu lub chcemy to robić ostrożnie, albo z natury jesteśmy po prostu wolniejsze, użyjcie rękawiczek lateksowych. Pewnie każdy ma w domu takie zwykłe, najzwyklejsze rękawiczki. Wtedy szybciutko preparaty zazwyczaj na rękę, niekoniecznie na ciało, bo będzie zawsze, znając życie, za dużo.
Nie, tak.
Na rączki rozcieramy, zaczynamy od stóp do góry.
Czyli czekaj, dobra. Wyobraźmy sobie, że mam tu rękawiczkę albo nie mam, wszystko jedno.
Tak.
Czyli ja nakładam, to jest ten balsam, nakładam, rozcieram go na dłonie, podciągnij mi rękawek, o, i równo sobie ładnie ten, tylko muszę to teraz na drugi, bo będę, wiesz, potem, nie, o, po prostu delikatnie, to jest bardzo, bardzo piękny zapach, zobacz, taki czekoladowy trochę,
Balsamik, tak. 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 Tak, proszę bardzo. Tak. Pięknie. Jeżeli czujecie na przykład, że skóra na waszych łokciach jest grubsza i mimo peelingu jednak czuć zdecydowaną różnicę, to przy balsamie brązującym nie trzeba tego robić, bo tutaj jest bardzo delikatna formuła, ale przy mocniejszych kosmetykach należałoby, nie, po prostu wacikiem zetrzeć, tak?
tak, omijać. Albo omijać, albo zetrzeć. To samo z kolanami, jeżeli mamy.
Tak, albo zetrzeć sobie, tak. I tam, gdzie mamy taką suchą skórę zrogowaciały, taki na skórę.
Dobra, czyli to normalnie smarujemy jak normalnym balsamem, ale dosyć precyzyjnie pokrywając całą powierzchnię, bo to nam po prostu wylezie.
Normalnie, tak. Tak.
Dobra.
Jeszcze takie, jeżeli na przykład dziewczyny niektóre nie lubią rękawiczek, bo jakby mówią, że nie czują skóry, nie czują, ile produktu się nakłada, to jest takie pośrednie wyjście, czyli róbmy aplikację dłońmi, ale nim zaczniemy aplikację, wysmarujmy sobie te dłonie albo tłustym kremem do rąk, albo wazeliną.
Mhm. Tak.
Wtedy zdecydowanie produktu mniej się wchłonie, ale tak czy inaczej po aplikacji bardzo porządnie myjemy ręce.
Tak. Zawsze to trzeba bardzo o tym pamiętać. Czyli mamy balsam.
<clears throat> Mamy.
Tak nakładamy jak normalny balsam, tylko rzetelniej, bo będzie przybrązowiały.
Tak.
Taki produkt jak mgiełka samoopalająca do twarzy i ciała.
Tak.
Jak ją aplikować i co ona nam da?
<clears throat> To jest również, tylko słuchajcie, każdą z tych rzeczy możemy znaleźć swój własny sposób na aplikację, tak? Mgiełki i spreje można aplikować bezpośrednio, ale jest to dość ryzykowne, bo trzeba zabezpieczyć mocno włosy, zabezpieczyć brwi, no bo my nie chcemy, żeby tak, ale ciemne też, bo wtedy wiesz, takie żółte.
Szczególnie jak ma się jasne włosy, bo tak.
Ale dlatego ja proponuję, żeby to robić na dłoń. Psikamy sobie na dłoń i sobie aplikujemy, wtedy mamy pełne wyczucie nad ilością aplikowanego produktu. I ta mgiełka jest super, ona nie pozostawia co prawda żadnych tak, nic świecącego, ale pięknie.
Ona nie ma żadnych drobinek, więc ona po prostu nam zbrązowieje.
Tak, i powiedziałyśmy jeszcze, że najlepiej samoopalacze używać wieczorem, żeby nie pobrudzić ubrań, tak? Więc na drugi dzień, jak się budzimy rano, to już jest pięknie.
Tylko poczekajmy na wchłonięcie, bo wtedy pościel ubrudzimy, tak?
Tak. Takie 15 minut to jest takie minimum, żeby nie pobrudzić pościeli, nie pobrudzić piżamy, ale też jeżeli ktoś jakby nie aplikuje samoopalacza wieczorem, No to trzeba 6 godzin wstrzymać się z kontaktem z jakąkolwiek wodą, czy jakimkolwiek innymi kosmetykami. Nigdy tego nie łączymy, nie psikamy się dezodorantem na już zaaplikowaną skórę, bo to wszystko się połączy chemicznie i powstaną plamy.
No bo... Dobra, poczekaj. Mamy mgiełkę, która po prostu jest samoopalająca i nawilżająca, ale mamy też coś, co jest w spraju, która nazywa się złoty rozświetlacz do ciała i on też jest w szpraju.
Tak. Tak, i on jest super, bo to jest tak jakby dwa w jednym, jakby połączyć te produkty, czyli jakby połączyć body shimmer i połączyć luksusową mgiełkę, bo on nie tylko, że opala, powiedzmy, na dłużej niż chwilę, uwaga, uwaga, ale on również daje piękny shimmer.
Co on mi zrobi, słuchaj? Tafle? Au!
Tak, nie przesadzamy z ilością.
Uhuhu.
Oczywiście biżuterię ściągamy przed, pięknie pachnie.
Proszę państwa. Tak.
Zresztą wszystkie te kosmetyki są w podobnej nucie zapachowej.
Się błyszczę, słuchajcie, jak Nefretete na emeryturze, słuchajcie.
Takiej, <laughs> tak, w takiej podobnej, chciałam powiedzieć, zupie zapachowej.
<laughs> Zupie zapach.
Czekam na tą waszą zupę dzisiejszą.
Dzisiaj nie, będą szparagi w sosie béarnaise, słuchaj.
Paragi, o Jezus, no to jeszcze lepiej.
Ale bardzo ładnie.
Pięknie pachnie.
I to jest połączenie instant i nie instant, czyli tak jak to nie da nam efektu od razu w ogóle, tylko trzeba poczekać, tak?
Tak. Nie da. Tak.
To to już nam da efekt od razu, ale jak się zmyją te złote drobinki, to przyciemnienie zostanie.
Da nam efekt. Tak, nazwałabym to takie wyrównanie kolorytu.
Tak.
Tak, takie zdrowe wyrównanie kolorytu.
A to jest tafla, która w ogóle nie samo opala, tylko daje piękny, złoty...
Nie, nie, to ona typowo imprezowa, na wakacje.
Dlaczego? Ja to używam na co dzień. Co ty, imprezowa?
No, bo ty jesteś imprezowa na co dzień, a jak są babcie imprezowe od święta, to
Tak, akurat. Nie, ale ja wam pokażę, że to strasznie fajnie, no, pokażę to na rękach jeszcze raz, tak?
tak.
Zobaczcie, jak to wygląda. O! I teraz ja jestem, zobaczcie, jaka jestem.
Ty jesteś gwiazda, shining like a star.
Like a star, <laughs> shining like a star, I will never fall.
Pięknie. Tak, super, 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 super.
Tam coś tam, coś tam. Zobaczcie, widzicie? Teraz sobie trochę tego wklepię w dekolt i już chodzę i świecę.
Tak, tak.
I to się zmyje.
<laughs> Tak.
Tu nie ma obaw, że będzie jakoś nierówno, czy tam się zbrązowiejemy w plamy, bo to się po prostu wieczorem zmyje.
Tak.
Ja mam dzisiaj tym kopyta wysmarowane, idę na urodziny do dzieci, więc będę shining babcia.
Tak. Cudownie. Dziewczyny, teraz mamy, komunie się już kończą, ale zaczynają się wesela i inne potańcówki, więc naprawdę ten, jak to nazwać, to jest taki delikatny blask, on nie spowoduje przesady, on nie spowoduje, że będziecie się czuły źle w swojej skórze, że będziecie się czuły świecące jak gwiazdy, ale nie na miejscu.
Cudownie. To jest super. O.
Ten kosmetyk myślę, że jest bardzo na miejscu, daje subtelny blask No i robi robotę, robi, jest różnica bez dwóch zdań.
Bardzo go lubię. A i mamy taki jeszcze jedną formulację, bo mamy tak, formuła balsam, mgiełka bez efektu od razu, mgiełka z efektem od razu, bo ma pazłotko w środku i pazłotko bez samoopalania na stałe na efekt instant.
Pianeczki. Mhm. Tak, mgiełka. Tak. Tak. Taki lotion troszeczkę.
Ale mamy taki jeszcze produkt pod tytułem ekspresowa pianka brązująca.
Pięknie.
Czyli ona jest też, ona nie jest biała.
Ona jest też, słuchajcie, ona też ułatwia aplikację.
A, tak.
Tak, ona też ułatwia aplikację, bo jak produkt ma kolor, to łatwiej go nałożyć, bo my widzimy, gdzie on został nałożony, gdzie jeszcze nie jest nałożony i od razu świetnie wyglądamy, więc to też ułatwia nam aplikację i to też jest jakby taki ukłon w stronę osób początkujących albo w stronę osób takich dojrzalszych, które się boją nowości produktów i co się powstrzymuje.
I od razu świetnie wyglądamy. Tak.
Więc tutaj się nie ma co powstrzymywać, tylko sięgnąć po... No, żaden z tych produktów nie zrobi wam krzywdy, a jak jeszcze się posłuchacie, to co mówiliśmy, i czyli zrobicie peeling, peeling robimy dzień wcześniej, zrobicie porządne nawilżenie i mówię, albo rączkami, albo rękawiczką, albo rączką nasmarowaną kremem lub wazeliną, będzie cudownie.
Nie oszpeci. Są też w drogeriach specjalne rękawiczki do nakładania samoopalaczy, po prostu jeżeli ktoś ma na to ochotę.
Tak. Tak.
Ale ja wam chciałam powiedzieć, że ja wam proponuję taką trochę babciową metodę, czyli metodę od tyłu. Ja bym na waszym miejscu spróbowała sobie najpierw tą taflą instant, która się nam wieczorem czy od razu zmyje, jak wam się nie będzie podobało.
Tak. Mhm.
Bo jak się wysmarujecie czymś, co wam będzie brązowiało w czasie, a nie będziecie się dobrze z tym efektem czuły, to będziecie złe na mnie i na siebie.
I na mnie.
I na Anię na przykład.
No.
A jeżeli zaczniemy od produktu instant, czyli tego, który nam daje fajny efekt, polubimy ten efekt, to wtedy możemy sobie przechodzić do tych produktów, które się nam będą trzymały na tej skórze dłużej. Jeśli to jest dla was coś nowego. Ja od lat używam tego typu produkty, bo bardzo lubię mieć fajny koloryt skóry, jak zaczynamy się odkrywać i mieć krótsze w ogóle sukienki i rękawy.
Tak.
Ja wam to gorąco polecam, bo to ciało takie smagnięte złotem wygląda naprawdę zdrowo, apetycznie i estetycznie.
Apetycznie. I estetycznie.
Po prostu estetycznie. Więc polecam wam tą kolejność. Od instant do tego, co trwa długo, bo też są na półkach produkty, na przykład samoopalacz trwa 7 dni. Tak? No to tydzień to już jest długo.
Mhm. Znaczy tak. Ale jak nawet na samoopalaczu jest napisane, że 7, 10 dni, no to wiecie, nie?
No ale generalnie kilka dni, tak?
4 dni, 3, 4.
Czyli zacznijcie od instant. Ja wam proponuję, żebyście weszły na www.eveline.pl i to kosztuje naprawdę niewielkie pieniądze, bo to jest kilkanaście złotych.
Nie. Złotych, tak.
Spróbujcie sobie zaaplikować ten body shimmer. Ja go kocham i zobaczycie, jak będziecie naprawdę lśnić i błyszczeć w subtelny, z klasą sposób, a nie taki solarno zaciemniony.
Tak, a my staramy się bardzo, że właśnie, żeby babcia, ta taka nasza przykładowa babcia, to była babcia z klasą, babcia bez przesady w żadną stronę, bez popadania w skrajności.
Ale estetyczna, nie strasząca.
Estetyczna, fajna, super babcia.
<laughs> Dobra, Aniu, bardzo ci dziękujemy. Ja myślę, że my będziemy lśniły. Ja was informuję uprzejmie, że to jest mój ulubiony produkt. Absolutnie.
Świetny jest.
Ta tafla jest kapitalna i naprawdę czuję się, jak wychodzę, zakładam sukienkę i mam krótkie rękawy, to naprawdę czuję się tak zdrowo, tak witalnie i taka się czuję, że tak powiem, młoda przez to, że mam taki fajny kolor skóry.
Tak. Ale słuchajcie, jak wychodzimy na basen, za chwilę będą te pierwsze nasze wkładania kostiumów kąpielowych i często jest tak, że my czujemy się skrępowane, bo jakieś są przebarwienia, bo jakiś żylaczek, bo jakieś naczynko, bo nie to,
No i taka białość, ta biała kiełbasa właśnie, no.
tak, to jeżeli nie zamierzamy od razu nurkować w wodzie, to taki shimmerek też doda nam pewności siebie, będzie...
Jasne.
Tak, <laughs> poczujmy te fale.
Ja jestem wyshimerowana. Uuu, patrzcie, patrzcie, tak?
Tak, poczujmy te fale, poczujmy się lepiej ze sobą i to nie tylko będziemy mieć lepszy odbiór społeczny, jak tutaj już to piękne stwierdzenie padło.
O, to świetny temat, bo my za chwilę będziemy o akcji społecznej mówić, więc jak uzyskać lepszy odbiór społeczny dzięki samoopalaczowi?
Tak, te nawiązania są perfekcyjne. Społeczne.
Aniu, taki temat, słuchaj, minister by tego nie wymyślił.
Nie, te nasze przejścia są po prostu najlepsze.
Dziękujemy ci bardzo za wskazówki, jak uzyskać lepszy odbiór społeczny dzięki samoopalaczowi.
Polecam się na przyszłość.
Ja wam polecam zakupy produktów, które nas smagną słońcem bez wystawiania się na owoż słońca na stronie www.eveline.pl. To naprawdę na każdą kieszeń są te kosmetyki.